Cześć, dzisiaj króciutki materiał dotyczący kręcenia śrub czy też śrubek. Niejednokrotnie spotkaliście się na pewno z takimi sytuacjami, że przy odkręcaniu danej śruby w aucie no naprawdę ilość miejsca jest ograniczona i zamiast się męczyć przy użyciu grzechotki czy też jakiegoś standardowego klucza, żeby daną śrubę odkręcić do końca, to moja propozycja jest taka, że śrubę oczywiście wstępnie odkręcamy przy użyciu jakiejś dźwigni w postaci na przykład grzechotki, natomiast następnie przy użyciu właśnie takiej nasadki oklejonej taśmą lakierniczą palcami wykręcamy daną śrubkę. Jeżeli gwint nie jest uszkodzony, śruba nie jest zapieczona, to bez problemu taką śrubę odkręcicie przy użyciu samych palców. Co więcej, tego typu rozwiązania, czyli taśmy, którą nanosimy na nasadkę, możecie również awaryjnie używać w przypadku dokręcania śrub przy alufelgach, tak żeby tych alufelg nie dokręcić. Oczywiście do tego zadania są dedykowane na nasadki. Z drugiej strony, jeżeli jesteście klientami jakiegoś warsztatu czy też firmy wulkanizacyjnej, to zwróćcie uwagę nie tylko na to, czy koło jest przykręcone z dobrym momentem oraz na to, czy śruba jest po prostu dobrze załapana, tylko również na to, jak wygląda nasadka, którą mechanik czy też serwisant, pracownik warsztatu wulkanizacyjnego przykręca Wam te śruby, no bo szkoda, żeby podczas takiej prostej operacji jak montaż, demontaż koła felga została uszkodzona. Tyle ode mnie w tym krótkim materiale. Piszcie o swoich jakichś poradach dotyczących właśnie funkcjonowania na serwisie czy też warsztacie. Chętnie zapoznam się z takimi ko- komentarzami. Jeżeli materiał się podobał, poproszę o łapkę w górę. Jeżeli trafiłeś na ten kanał po raz pierwszy, to zostaw suba i kliknij dzwoneczek. Dziękuję, pozdrawiam, cześć!